Siemanko, siemanko, z tej strony Pepsii. Dzisiaj sobie gramy yy, sto dni na Hardcore Mode. Oczywiście yy, jest to drugi odcinek z tej serii. Dobra, chyba wszystko powiedziałem. A, jeszcze zasubskrybujcie i dajcie lajka. Powodzenia. Tak więc zaczynajmy. W ostatnim odcinku, się tak dokładnie to w pierwszym odcinku, miałem zrobić sobie tu schodki, ale nie dokończyłem, więc yy, zaczynam robić schodki. Idziemy zebrać potrzebne budulce. Tak więc tutaj idę pozbierać, zrobię wam pauzę i poczekajcie. O, dobra, yy, wyzbierałem trochę drewna. Mi się wydaje, że chyba wystarczy. O, <laughs> nawet nie wiedziałam, że ja nie założyłem tego. Dobra, zacznijmy budowę. Tutaj takie podstawowe zrobię jakieś schodki, żeby dało się wchodzić, oczywiście. Jakieś takie ładne. Dobra, wezmę sobie jak na razie tutaj. Wezmę tutaj sobie, uwaga, uwaga, co? Zwykłe drewno. Zwykłe dębowe drewno, więc tutaj, dobra. Więc zacznijmy budować. Dobra, tutaj sobie postawię pierwszy blok. Że takie po prostu schodki podstawowe wyszły mi. Nie żadne ładne, po prostu żeby dało się wchodzić tutaj. Jakoś normalnie. Dobra, tutaj, tak, dobra. Się tutaj względem ładności tutaj dodam. O, takie coś. Może wyjdzie coś ładnego nam tutaj. Dobra, na razie to wygląda spoko. Dobra. Trzeba wykopać i zaraz też trzeba też zrobić yy, trzy wełny. Znaczy, ja mam już dwie wełny, więc powinno mi to szybko pójść z tym. Dobra, tutaj rośnie to jeszcze. Dobra.
Tak więc no, najpierw może zajmę się tymi, tymi, tymi schodami, żeby dało się chociaż chodzić. Chociaż a tutaj był ten kurak. Ja nie chcę tego kuraka. Albo nie, wypuszczę cię, chociaż jestem dobrym człowiekiem. Proszę, wypuszczam cię. Na wolność. Dobra. Jest to, to, to od razu przypalę za trzy. To będzie jedzenie na noc. Dobra, więc schodzimy. Uhuhu. A, jeszcze mam dużo drewna. Myślałam, że to, że to mi wszystkie drewno normalnie zeszło w trzy sekundy. A to jeszcze dużo drewienka mamy. Czekaj, tutaj dwa. Dobra. O, teraz to starczy na pewno. Mi tutaj. Dobra, tutaj. Dwa. Dobra, tutaj. Trzy. Dobra. A ja tutaj zrobię jakiś magazyn w późniejszej części. To jeszcze zmienię sobie to drewienką. Zbiorę sobie to drewienko. I lecimy, lecimy, dawaj, dawaj, kop, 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 kop. Jeżeli nie widzieliście mojego pierwszego odcinka sto dni hardcore, to polecam. Czy jeszcze słyszę tego y, zombiaka? A tutaj. O! Jakaś horda. Się tutaj zrespiła, tylko nie mogę cię dosięgnąć. Dawaj, chodź tu, chodź tu. O, dead. Dobrze, że wziąłeś kole, kole, kolegi mięso. Tutaj zbiorę, żeby było trochę więcej. Dobra, tyle mi się wydaje, że mi wystarczy. Jak na razie. Dobra, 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 dobra. Mm, jak to się nazywało? A, co miałem zrobić? Dobra, jeszcze te schody trochę zrobię tutaj miejsce na to. Na ten taki mi, mm, mały magazyn. Mm, mały. Kurde, tutaj muszę... Oczywiście celem naszego odcinka jest zbudowanie tych schodów, ala schodów i tego magazynu i spróbuję jeszcze pokopać trochę żelazka. A w następnym odcinku spróbuję ten, zejść pod jaskinię i poszukać diamentów, tylko to pewnie parę serii zajmie, to ale najpierw trzeba miejsce na bazę zrobić i jakiś magazyn ładny.
Tak więc... Yy, dobra, także będę dalej budował. Zrobiłem tutaj takie miejsce na akurat, dobra, więc teraz się za-, zajmę tym. To się nazywa, zajmę się teraz, uwaga, uwaga, skrzyniami. O, skrzyniami. Tego słowa mi brakowało. O, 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 zombiaczek kolejny, kolejny zombiaczek. Co tam tyś tam robisz? Tak mnie to wrednie, jak słyszę tego zombiaka. Normalnie. Creeper. Creepera nie doszedł, bo tu jeszcze jakiś szkieletor mnie bum bum będzie i wszystko mnie porozwala. A tego wolę na razie spokojniej pograć, a później się postaram zabić smoka kresu. A najpierw trzeba się wylutować, mieć bazę i to jest najważniejsze. Dobra, tutaj trzeba dorobić tego, szybko, szybko, dobra. I zaraz trochę będę musiał użyć tego drewna brzozowego. Brzozowego. Tutaj, albo niech będzie taka, taka obramówka. Kurde, zombiak, no. Co chwilę się tu pojawiasz mi. Dedaj, dobra. Dobra, czekaj, tutaj. Yy, o, akurat torczów mamy dwie, czyli pochodni. No właśnie o tym mówię, że co chwilę będą przychodzić te potwory. Raz, dwa, dobra. Ja tutaj trochę porozświetlam. Ten tu co każdą noc przychodzi. Mm, nie wiem, co to jest. Yy, pym, pym, trochę to porozświetlam. Nie wiem, nie pamiętam kiedy, pewnie coś... A, pamiętam. Możecie pamiętać, że oglądaliście pierwszy odcinek, że to próbowałem zagonić owca, ale się nie udało. Będę musiał też za chwilę pójść po wodę, żeby mieć na water skill, jak będę spadał na przykład. To będzie też najlepsza opcja dla mnie. Dobra, czy tutaj trzeba zniszczyć, bo tu niepotrzebne, tu też niepotrzebne, to jest to też. Dobra. Tak jak patrzę na, tutaj gdzieś jak patrzę na ten księżyc, oczywiście to nie jest normalny księżyc, bo gram na modach realistic. Myślę, że za chwilę może być powoli ranek. Naprawdę. Nie miałeś... Nie mogę się zrespić gdzieś indziej. Teraz będziesz mi tu szeleścił. Dobra, zginiesz i tak pewnie od tego, od światła. Nie zajmujmy się tym.
Będzie szelestał co chwilę, no ale wytrzymamy, spróbujmy wytrzymać chociaż. Tutaj, o, tu, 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 tutaj trzeba tak zrobić, albo nie. Tu nie, tu tak, o, albo nie, tak będzie lepiej. Korzystniej. Co, co ty robisz, no? Dobra, podbuduję się do ciebie, bo już mnie wredniasz. Szybko zabijemy cię i będzie po strachu. Akurat zbiorę trochę żelaza. Proszę nie zepchnij mnie, ale ja wolę na spokojnie. Czy widzicie to? Właśnie. Dedłem. Czekajcie. Wyjdę. Quit. Zrobię tego, tego. Tak zwanego. Jest! Yy, u-, yy, uwaga, <laughs> uratowałem siebie i was, żeby tak szybko to się ta seria nie skończyła. Także wiem, jak już ten upadek zamortyzować. Dobrze, że już dzień. dzień. Mogłem w sumie pod niego nie iść, bo my jeszcze raz jak dednę, muszę, muszę zjeść sobie to. Przy zbieraniu zdobyłem to jabłko. Dodaj, dodaj, dobra. No serio. Więcej, no o, no jeszcze, de, ja po was nie idę już, jakby co mówię, tak. Eee, ale będziecie się drzeć na całą buzię. Nie powiem brzydkie słowo. Kurde, no dawać, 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 dawać. Co wy tu robicie? Całujecie się czy co? Nie wiem, co z wami zrobić jak na razie. No jak na razie może pójdę po wodę. Zrobię krótkie cięcie, żeby, yy, żebyście nie widzieli nudnego przejścia. Jak będzie coś się działo, to was ten, powiem wam. Yy, kurde, jak zbierałem to, to znalazłem nagle tego zombie wieśniaka i zombiego zwyczajnego. De, daj, cię, de, daj. Dobra, dobra, jak będzie coś się dalej działo, to wam powiem. E, kurde, nie da zrobić cięcia. Czy widzicie to, co tutaj jest? Ja mam bardzo duży procent, że wypadnie mi coś z tego. A to się przyda na nether. Chodź, spokojnie. No i mówiłem, idealnie, dobra. Robimy cięcie. Widzimy się, jak będę już, będę miał wodę. Ogólnie znalazłem ten, znalazłem, szłem sobie po wodę i zauważyłem właśnie tutaj owce, to, czy to są owce? O nie, to jednak nie owce. Z daleka wyglądały jak czarne owce. O kurde, są owce, dobra. Czy cię, was zabiję, bo po prostu jak wypadnie skóra, to chociaż będzie skóra. Bo niestety i tak was ta, długo nie wytrzymam, wolę nie tracić tej szansy.
Tak, że zrobiłem ciebie, da... wypadnij skóro. Dobra, nie wypadłam. Więc lecimy po, po, po... O, jeszcze kolor, mój ulubiony kolor, czyli, uwaga, niebieski. Przyda się. Szczególnie jak będę chciał dekorować coś. Dwa na razie wystarczą. I na łóżeczko. O kur... no ile tutaj jest tych cave'ów, powiedzcie mi. Już z pierwszego odcinka były dwa. Teraz są trzy. Ciekawe ile jeszcze znajdziemy. Kurde, ale to takie szczęście ma. O nie. Iron Axe się zaraz ten... Muszę ten... Zaraz muszę pozabijać wszystkie owce. O, no i dobra. Mam dwie skrzynce, to akurat mi wystarczy tyle. Zostawię ci, zostawię cię, oszczędzę cię, rozumiesz to? Oszczędzam cię. Przyjdę kiedyś po ciebie. Okej. Zapamiętajcie ją, spróbuję ją jeszcze odnaleźć. Papa, owco. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Dobra. A, bo dobra, nie będę wam przedłużał filmu. Robię cięcie. O, zobaczcie, przy okazji jak szłem już do bazy, zauważyłem ten e, ziarenka kokosa. Zbiorę sobie przy okazji. Czekaj, czekaj. A kurde, nie zbiorę sobie, ale z rączką też mogę zebrać sobie. E, kokos, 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 dawaj mi kokosa, dobra. Dobra, widzimy się w bazie. Dobra, jestem już w bazie. Dobrze. Pokażę wam, co się udało zdobyć przez ten czas. Miałem tylko pójść po wodę, a tu nagle, zobaczcie. Po pierwsze mamy tą wodę, mamy te kości z tego szkieleta. Mam przy okazji do netheru ten napierśnik, inaczej klata. Oczywiście ten, dwa te, no i wszystko inne. O, i po pierwsze możemy zbudować to. Możemy zbudować łóżko. To jest jeden najlepszy plus, jaki teraz mamy. Więc teraz szybko robimy tak. Pyk, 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 robimy pyk. To się tak nie da. Więc trzeba tak. No i mamy łóżeczko. Teraz położę na razie tutaj. Zrobię taki śpiworek. Śpiworek chyba będzie lepiej wyglądał tutaj. O. O, śpiworek. Śpiworek, okej. O kurde, czekajcie. Nie, myślałam już.
Dobrze, że oni dedli, bo normalnie nie wiem, co ja bym zrobił. Jak oni by się darli tu. Dobra, to już jak robimy to, to, to niech do, to dokończajmy tą T T, e, dokończmy sobie tą właśnie magazyn. O, dokończył sobie właśnie magazyn. Z tego słowa mi brakowało właśnie. Magazynu. Dokończmy magazyn. I przy okazji zrobię przegródki na wszystko. Dobra, czekaj, tutaj trzeba. Dobra, tyle na razie, cztery mi wystarczą. Tu sobie położę na razie. O nie, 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 kurde. Dobra, przy okazji. A, y, tu, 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 kurde, kurde. Dobra, zejdę. Jeszcze zejdę po ten. Zejdę po, przy okazji po żelazo. Dobra, widzimy się. Kurde, zobaczcie, kogo ja tu spotkałem. Muszę szybko uciekać. O kurde, o kurde, szybko, akcja ucieczka. Jeszcze ciebie tu widziałem. A, akcja ucieczka, akcja ucieczka, szybko. Y, akcja ucieczka, <laughs> tak się nie powiodło to. Trzeba szybko stąd zawracać. Dobra, szybko zawracamy. Nie ma tu wejścia żadnego. Nie wchodźcie tu. No to chyba muszę być lepiej uzbrojony na tych zombiaków. Dobra, dodaj zombiaku. Dobra, wezmę sobie to żelazo. Mnie to obojętnie, jakie będzie to żelazo. Gdzie? Szczególnie gdzie będzie to żelazo. Chociaż jest to żelazo najważniejsze. Wystarczy mi na pe- z pewnością. O, no to chyba sobie pozejdziemy jeszcze raz w dół, ale tu raczej nie będzie ich. Tu tak blisko, no mówiłem od razu. Tylko spadły mi tak na dół, nie, mo nie mogli jeszcze na sam dół od razu wpaść. To mnie jakoś chociaż to. I w ogóle dlatego <laughs> zacząłem, bo tutaj chciałem powiedzieć o właśnie emeraldzie, ale zauważyłem stado tych tych normalnie, że stado wszystkich tych. Nawet nie widziałem jeszcze w tej, w tej grze, nawet nie widziałem pająka na tym hardkorze i dopiero zauważyłem. Wiem o tym, że one będą zabójcze od razu, jak sobie patrzę na nich. Dobra. Przetapiamy, przetapiamy i oczekujemy. Yy, tak ogółem se przy okazji, jak mi się to powoli przetapia, już se przytapaliły się, to akurat ogółem sprawdzimy, ile dni minęło już. Czekajcie, ile dni minęło. O, już drugi dzień, <laughs> więc drugi dzień za nami. Jeszcze tylko dziewięćdziesiąt osiem dni. Na szczęście tutaj sobie zrobię tabliczkę. A nie tabliczki, nie muszę tabliczkę. Tutaj się przydadzą. To się przyda. O tak.
A, akurat dwie tylko. Więc przetopiło się? Idealnie, przetopiło się. Więc nie już układu, zrobimy sobie siekierkę i teraz od razu można lepiej pracować. Dobra, i robimy pyk. Jest od razu tutaj pyk. Jest. Jest, dobra. O, tu chyba sobie postawię drewienko. Jak będzie na razie. A tutaj jedzonko. A takie... O, wiem co ja sobie zrobię, tylko muszę sobie pokopać za chwilę. O, tu przy okazji pokopię sobie chwilę. Wystarczy, nie. No dobra, jeszcze chwilę można. Kopmy, kopiemy, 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 kopiemy. Dobra, dwadzieścia pięć mi się wydaje, że z pewnością wystarczą na więcej. No o, akurat na trzy. Idealnie, idealnie, dobra. Więc tutaj położę tak raz, dwa, trzy. I akurat tutaj wykopię ten jeden i będzie cztery. Dobra, i teraz tutaj sobie przetopimy troszkę tego. Tu będzie to, to, tu dalej już, a jeszcze o to sobie przed, albo nie, tak surowe będzie ładnie wyglądało. Dobra. Pół na pół, na pół bardziej. Po cztery, dobra. Cztery, cztery, dobra. Już pięć zostało. Także chyba tym akcentem ze schodkami, kawałkiem magazynu możemy chyba kończyć nasz drugi dzień. Dobra, to dobra, to na, na razie. Cześć i czołem. Dajcie mi suba, lajka, zasubskrybujcie kanał. Do widzenia.